Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik, witam Cię w sto siódmym odcinku podcastu Growth Hacking po polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. A dzisiaj temat, który często tłumaczę, jak pracuję z klientami w Growth Planie, nie tylko pojawia się takie pytanie, czy powinniśmy kogoś zatrudniać do zespołu, czy powinniśmy korzystać z agencji marketingowych, czy może z freelancerów, więc dzisiaj postaram się odpowiedzieć na to pytanie właśnie, która z tych trzech opcji jest najlepsza i w jakim przypadku, bo nie jest tak, że jakaś z nich jest najlepsza zawsze, i porozmawiamy sobie o tym, jakie są zalety, jakie są wady każdej z tych opcji. A jako że będziemy rozmawiać między innymi o marketerach in-house'owych, no to przypomnę Wam, że jeszcze możecie dołączyć do pierwszej edycji kursu T-Shaped, gdzie przez pół roku będziemy szkolić właśnie marketerów, T-shaped marketerów ze specjalizacją B dwa B. Zaczynamy od specjalizacji B dwa B. Jeżeli słuchacie tego odcinka za kilka miesięcy, no to sprawdźcie, czy jest już nowa edycja być może, albo być może pojawiła się nawet nowa specjalizacja. Także zapraszam przede wszystkim marketerów, ale też przedsiębiorców, którzy chcieliby wysłać swoich marketerów na taki kurs, żeby mogli oni zdobyć szerokie umiejętności. O T-shaped marketerach, po co oni nam są w biznesie. Trochę dzisiaj pogadamy, ale też poświęciłem temu poprzedni odcinek, odcinek numer sto sześć tego podcastu. A tymczasem przejdźmy sobie do odcinka dzisiejszego, do tematyki dzisiejszego odcinka, czyli czy powinniśmy jako biznes wybrać, żeby robić wyniki marketingowe agencję, freelancera marketingowego, czy właśnie zatrudnić do swojego zespołu marketera na stałe, czyli takiego etatowego marketera w naszym biznesie. No i słuchajcie, jak ze wszystkim w życiu tak naprawdę każdy wybór ma swoje plusy, ma swoje minusy i w tym przypadku nie jest inaczej. Każda z tych trzech opcji ma swoje zalety i ma swoje wady, więc od tego chciałbym zacząć. Później takie moje wnioski i też na co warto zwracać uwagę, dla kogo są te opcje, żebyście mieli taki szerszy obraz. Także zaczniemy sobie od zalet i wad agencji, no bo to jest, myślę, dosyć popularny temat. Agencja, czyli po prostu jakiś zewnętrzny zespół, który wykonuje dla nas pewne działania z zakresu marketingu, szeroko pojętego, bo mówimy tutaj o agencjach marketingowych oczywiście. I dodam, że to, co będę mówił, opieram o własne doświadczenia, to, co dostaję od klientów, czyli feedback klientów, którzy pracują z agencjami, pracują z freelancerami, też mają swoich marketerów. Także oczywiście te wady, zalety każdej z tych trzech opcji będą miały pewne wyjątki, ale generalnie powiem Wam, jak ja to widzę. No jeżeli chodzi o zalety najpierw modelu agencyjnego, to znaczy agencji i współpracy z takową, no to na pewno jest taka elastyczność zespołu. To jest coś, czego nie mają dwie pozostałe opcje, czyli zatrudniamy agencję, płacimy jej jedną fakturę i w ramach tej agencji pracuje dziesięć osób, dwadzieścia, czasami sto osób i one mogą dołączać do naszego projektu albo z niego odchodzić w miarę potrzeb, czyli ta agencja ma po prostu dosyć szeroki często zespół, który może realizować pewne zadania. Druga rzecz, która wiąże się z tą pierwszą zaletą, no to jest możliwość skalowania tych działań. Czyli jak my jesteśmy takim szybko rosnącym biznesem, no to nie musimy zatrudniać kolejnych osób do naszego zespołu, czy znowu szukać freelancerów. W agencji po prostu często są dodatkowe zasoby, żeby obsłużyć rosnące potrzeby danego biznesu. No i to na pewno jest spora zaleta, której znowu nie mamy w przypadku dwóch pozostałych opcji. Trzecia taka zaleta, którą ja widzę, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest po prostu doświadczenie z większą ilością case'ów. Jako biznes agencja będzie miała największe doświadczenie, jeżeli chodzi o ilość przerobionych case'ów. Oczywiście pojedyncze osoby w agencji to już niekoniecznie, ale jako całość, jako jedna firma, to agencja przerobiła tych przypadków często w setkach i może z tego doświadczenia czerpać. No i taka zaleta numer cztery, którą ja tutaj widzę, to jest świeże spojrzenie na nasz biznes, takie spojrzenie z zewnątrz na nasz biznes i to jest bardzo istotne. Często jak pracuję z klientami, zresztą no Growth Plan też jest czymś, co ma taką zaletę, czyli ja w ramach Growth Planu wchodzę jako takie zewnętrzne wsparcie strategiczne i widzę pewne rzeczy, których dana firma nie widziała po prostu, bo jest w tym biznesie, pewne rzeczy są oczywiste, pewnych kropek nie da się po prostu połączyć. No i taka agencja też ma takie właśnie spojrzenie zewnętrzne na daną markę, na dany biznes, na dany model biznesowy, na dane sposoby pozyskiwania klientów i tak dalej, i tak dalej. Także z zalet elastyczność zespołu, możliwość skalowania, doświadczenie z większą ilością case'ów, no i takie świeże spojrzenie na markę. Natomiast wady. Jest niestety też sporo wad agencji, to nie ma się co oszukiwać. No i pierwsza wada jest taka, że o ile agencje są fajne i elastyczne, łatwo jest wejść w taką współpracę z agencją, no to często cenowo nie będzie to bardzo korzystne dla nas długookresowo. To znaczy krótkookresowo to może być korzystne, bo nie mamy wielu innych takich kosztów początkowych, o których jeszcze będziemy mówić przy pozostałych opcjach. Natomiast z mojego doświadczenia też klienci często mi komunikują, no, że w agencjach płacą ceny za seniorów, a ich projekty realizowane są przez juniorów bez większego doświadczenia. No i obawiam się, że w wielu przypadkach rzeczywiście tak to niestety wygląda, znając ten rynek, ale oczywiście Nie zawsze musi to tak wyglądać. Niemniej jednak te przypadki nie są rzadkością, tak bym powiedział, więc cena jest za taki zespół seniorski, a dostajemy tak naprawdę wsparcie juniorskie. Więc z jednej strony mamy ten plus, gdzie agencja ma często większe doświadczenie z większą ilością case'ów, ale musimy się liczyć, że żeby ten biznes się spinał, to często po prostu cenowo nie dostaniemy tego doświadczenia, tej jakości poszczególnych członków zespołu, co dostalibyśmy być może w innych opcjach. Oczywiście nie jest to regułą, ale bardzo często tak to może wyglądać. Druga wada, która wynika typowo z komunikacji z moimi klientami, to się przewija, no nie chcę mówić w każdym przypadku, ale w bardzo, bardzo wielu przypadkach to jest brak zaangażowania. To znaczy ktoś podpisuje umowę z agencją, ta agencja robi jakieś tam rzeczy, ale o ile klient nie będzie na nich naciskał, nie przyjrzy się raportom, nie zacznie dopytywać, to bardzo często po pierwszych dwóch, trzech miesiącach po prostu jest brak zaangażowania, agencja coś tam klepie i fakturuje kolejne miesiące bez takiego proaktywnego podejścia, bez wychodzenia z inicjatywą. No i kolejny minus, trochę taki połączony, to jest to, że dostajesz to, co oferuje agencja, a nie to, co jest najlepsze dla twojego biznesu, czyli nie ma takiego szerokiego spojrzenia. Czyli jak agencja robi S E O, no to powie ci, że jak ty się do niej zgłosisz, że potrzebujesz więcej klientów, no to S E O to zawsze jest najlepsza opcja. Jak agencja robi P P C, to P P C zawsze jest najlepszą opcją dla twojego biznesu. Oczywiście są agencje trzysta sześćdziesiąt, które robią wszystko, ale to jest bardzo, bardzo trudny biznes. Nie ma zbyt wielu takich agencji, które robią to dobrze, bardzo szeroko, bo jest to naprawdę ogromna logistyczna operacja, więc jakby zawsze dostajesz to, co agencja robi, no i bardzo często to jest trochę naciągane, nie jest dostosowane do twojej strategii, więc tutaj jest potrzebne to, żebyś ty wiedział, czego potrzebujesz i wychodził do agencji z takim po prostu konkretnym działaniem, a nie na odwrót. To znaczy, jeżeli zostawisz to agencji na zasadzie dzień dobry, mam nowy biznes, potrzebuję klientów albo potrzebuję coś tam optymalizować, no to po prostu dostajesz to, co agencja ma w ofercie i co potrafi, a nie to, co będzie najbardziej optymalne dla twojego biznesu. I myślę, że ciężko z tym po prostu polemizować. No i czwarta taka wada, którą widzę, to jest brak elastyczności i takie problemy w komunikacji i łączenie tych działań z innymi działaniami firmy. Czyli trochę podobny temat do tego poprzedniego, ale jakby agencja robi swoje, druga agencja też robi swoje, nikt się ze sobą zazwyczaj nie komunikuje w tych agencjach, każdy klepie tą swoją działkę, no i nie ma tego systemu naczyń połączonych, nie ma tej szerszej wizji, no i to sprawia, że te efekty po prostu często są dosyć słabe, mimo że agencja może robić bardzo dobrą robotę w swojej działce. Ale właśnie nie ma też tej proaktywności, nie ma komunikacji pomiędzy in-house'owym zespołem, pomiędzy innymi agencjami, pomiędzy freelancerami, no i to sprawia, że te efekty często będą niezbyt zadowalające.
Trzeba tutaj też pamiętać, że te dwa ostatnie punkty tak naprawdę niekoniecznie muszą być rolą agencji, no bo to właściwie jest twoja rola bardziej, żeby wyjść do agencji i połączyć te wszystkie kropki, ale wielu klientów nie zdaje sobie z tego sprawy, mam wrażenie, i zostawia agencji też takie wsparcie strategiczne, mimo że to jest agencja o wąskiej specjalizacji. Także to też nie jest taka wada i zarzut do samych agencji, ale też do tego, jak my powinniśmy myśleć o agencjach, że to jest jednak zewnętrzne wsparcie, często wysoko wyspecjalizowane w jakiejś dziedzinie, a nie wsparcie strategiczne. I agencja tak naprawdę zazwyczaj nie będzie nam układać. Jeżeli mamy agencję, już weźmy S E O, no to ona zazwyczaj nie będzie nam łączyć kropek z całym naszym biznesem, układać naszego procesu sprzedaży i tak dalej. To jest nasza rola i my musimy wyjść trochę z gotowcem. Lecimy z drugą opcją, czyli freelancer. Trochę oczywiście opcja podobna, bo też jest to wsparcie zewnętrzne, podobnie jak agencja, ale mówimy tutaj o jednym specjaliście, pojedynczej osobie. No i zalety, no to na pewno jest taka trochę większa elastyczność i dostosowanie do potrzeb twojej firmy. Jest tutaj mniej procesów, procedur, taki freelancer po prostu może wyjść poza schematy bardziej niż pracownik agencji, który dostał konkretne zlecenie, pracuje właśnie na bardzo często sztywnych procesach. Druga oczywiście zaleta freelancerów, no to jest możliwość działania w niewielkiej skali, jeżeli chodzi o ilość godzin. To znaczy, jeżeli my jesteśmy biznesem, który potrzebuje, nie wiem, wsparcia na dziesięć godzin takiej osoby, to często agencje się tego nie podejmą, jeżeli to jest bardzo małe zlecenie, a freelancer się tego podejmie, no bo taki jest jego model biznesowy. No i co za tym idzie, to zaleta numer trzy, czyli zazwyczaj znacząco niższe koszty niż agencja. Oczywiście ma to swoje wady, o czym zaraz powiemy, ale jeżeli patrzymy tylko na koszty, no to freelancer w danej specjalizacji zazwyczaj będzie tańszą opcją niż agencja w danej specjalizacji. To też wynika z modelu biznesowego. Freelancer zostawia tutaj, mówiąc wprost, większą marżę dla siebie, a agencja jako cała organizacja musi tą marżę jeszcze wypracować właśnie w ramach organizacji. Także jest tutaj też szansa, że po prostu dostaniemy freelancera z większym doświadczeniem za tą samą kasę niż zespół, który dostalibyśmy w agencji. Natomiast jakie są wady takiego freelancera? Pierwsza wada, no to mniejszy zakres kompetencji niż agencja. No tutaj myślę, jest to logiczne, po prostu w agencji mamy właśnie ten zespół, który będzie wspierał nasze działania. Jest to zespół, czyli mamy tam osoby o różnych kompetencjach, które mogą do tego projektu dołączać. W przypadku freelancera tego nie ma po prostu. Druga wada, no to takie ograniczone zasoby i przeciążenie pracą. I to też jest częste, że freelancerzy biorą sobie często na głowę więcej projektów niż są w stanie udźwignąć. Nie ma też często tak dobrego zarządzania tymi projektami, jak mamy to w agencjach, gdzie często mamy dodatkowych P M ów. Ten system pracy jest lepiej po prostu policzony. W przypadku freelancingu często freelancerzy mają problem, żeby odmówić zleceniom, mimo że już są zakorkowani, jeżeli chodzi o kalendarz. No i co za tym idzie, to jest trzecia wada, czyli brak możliwości takiego szybkiego skalowania działań. Po prostu freelancer ma jakiś tam sufit, który zazwyczaj wisi dosyć nisko, jeżeli chodzi o jego moce czasowe, więc nie wyskalujemy z freelancerem tych działań tak szybko, trzeba będzie dobierać kolejnych freelancerów albo inne wsparcie. No i taka wada ostatnia ważna, o której jeszcze później powiemy, to jest trudność w znalezieniu odpowiedniego specjalisty. Zresztą dotyczy to zarówno freelancerów, jak i agencji. My jako klienci szukający takiego zewnętrznego wsparcia często zwyczajnie nie wiemy, jak weryfikować te agencje i tych freelancerów, ale o tym jeszcze za chwilkę sobie powiemy. Przejdźmy teraz szybko do opcji numer trzy, czyli marketera in-house. W poprzednim odcinku mówiłem Wam o T-shaped marketerach i uważam, że to jest kierunek in-house'owy, który warto rozważyć w biznesie. I mówiąc teraz o tych marketerach in-house, będę miał właśnie w głowie takiego dobrego marketera, T-shaped marketera z szeroką wiedzą, który potrafi łączyć te kropki, potrafi to układać strategicznie, no bo oczywiście marketer in-house może być różny w biznesie. Więc zalety takiego marketera in-house'owego, no to po pierwsze on będzie żył firmą, będzie skupiony na jednej marce. To może być wada i może być zaleta, ale moim zdaniem w wielu przypadkach jest dużą zaletą, że taki marketer jest w stanie po prostu wejść w ten brand głębiej niż freelancer czy agencja, która musi skakać pomiędzy pięcioma, dziesięcioma, czasami trzydziestoma projektami i bywa to po prostu trudne, żeby gdzieś tam wczuć się w dany biznes. Druga rzecz, no to szerokie podejście do strategii i celów biznesowych. Mamy właśnie takiego dobrego T-shaped marketera, no to on będzie łączył dobrze te działania strategicznie, a nie tylko robił działanie, które jest jego specjalizacją, bo jest jego specjalizacją i to właśnie sprzedaje. Co się dzieje w przypadku agencji, co się dzieje w przypadku freelancerów. Więc tutaj możemy liczyć na to, że będą te działania bardziej ukierunkowane po prostu na takie długoterminowe cele biznesowe, szeroko naszego biznesu i to jest na pewno duża zaleta. Trzecia rzecz, łączenie działań z innymi kanałami. To, czego nie mieliśmy właśnie w przypadku agencji czy freelancerów, to właśnie to, że łączymy działania marketingu, sprzedaży, często jesteśmy w tej firmie, żyjemy tymi działaniami i jesteśmy w stanie łączyć to znacznie lepiej niż jak jesteśmy zewnętrznym wsparciem, które często nie do końca rozumie nasz biznes, nie żyje tym biznesem, nie ma właśnie tej proaktywności, nie zagłębia się, co tam działa, co nie działa, co się dzieje w biznesie i tak dalej.
Rzecz numer cztery, czwarta zaleta, no to są koszty. Long-termowo, długoterminowo marketer in-house to często będzie po prostu opcja tańsza niż agencja czy niż freelancer. E, oczywiście krótkoterminowo może być to opcja droższa, o czym zaraz powiem. No i piąta rzecz to koordynacja działań własnego marketingu, bo zobaczcie, że jeżeli słuchaliście poprzedniego odcinka, no to wiecie, że taki T-shaped marketer to nie jest tak, że on zrobi wszystko samodzielnie, nawet często nie powinien, ale właśnie jako, że on ma to szersze spojrzenie, jest w stanie łączyć te kropki, no to jest też w stanie lepiej zarządzać i delegować pewne zadania. Czyli my nie przychodzimy do agencji czy freelancera i mówimy, potrzebujemy klientów, zróbcie nam coś z tym, bo dostaniemy rzeczy, które niekoniecznie są do nas dopasowane, ale taki T-shaped marketer wie, że potrzebujemy głębokiej specjalizacji na przykład już w S E O, dajmy na to, i przychodzimy do odpowiedniej agencji, jest w stanie zweryfikować tą agencję i zlecić bardzo konkretne rzeczy, które będą połączone z innymi rzeczami, które my w swojej strategii realizujemy. Więc on jest też takim trochę koordynatorem często działań, które my na zewnątrz wypuszczamy. I ostatnia zaleta, moim zdaniem bardzo ważna, to jest szybka reakcja na zmiany w firmie. I to jest coś nie do przecenienia w dzisiejszym świecie marketingu, moim zdaniem, czyli pojawia się coś, co nasza firma powinna zrobić, no to taki marketer in-house jest w stanie zrobić to często bardzo szybko. I ten timing dzisiaj w marketingu online jest często bardzo, bardzo istotny. Więc ta szybka reakcja na zmiany to jest moim zdaniem zaleta, którą trudno osiągnąć w dwóch pozostałych opcjach. Że taki marketer in-house ma sporo zalet, ale są i wady oczywiście. I pierwsza wada, no to są wyższe koszty początkowe. Powiedziałbym, że koszty początkowe zarówno takie finansowe, jak i przede wszystkim czasowe. Czyli mamy tutaj koszt czasowo-finansowy rekrutacji i wdrożenia przede wszystkim. Czyli taki marketer po prostu będziemy potrzebować czasu, żeby go znaleźć, zrekrutować i wdrożyć do biznesu. To mogą być tygodnie, to mogą być często miesiące i to często miesiące, gdzie takiemu marketerowi już płacimy. Druga wada, no to, która też jest trochę zaletą, mówiliśmy o tym, że ten marketer żyje taką firmą, jest tam w środku, skupiony jest tylko na jednym brandzie, ale jest to też wada czasami w długim terminie, bo mamy tutaj takie ryzyko wypalenia i właśnie takiego braku świeżego spojrzenia. To, co było zaletą w przypadku freelancerów czy agencji, takiego zewnętrznego wsparcia, tutaj to wejście w biznes jest zazwyczaj zaletą, ale po jakimś dłuższym czasie często, szczególnie jeżeli dobrze tym wszystkim nie zarządzamy, może być też wadą. To znaczy marketer właśnie nam się wypali i już nie widzi jakby rozwiązań, które powinien widzieć.
I trzecia taka wada to zazwyczaj mniejsze doświadczenie i ilość case'ów na koncie. No bo jeżeli mówimy o takim marketerze typowym in-house'owym, no to on trafi do jakiejś firmy, pracuje tam pięć lat, trzy lata, czasami dziesięć lat, trafi być może później do innej firmy, no ale jego doświadczenie to jest właśnie te pięć czy dziesięć lat w jednej firmie, być może w drugiej, być może w trzeciej, czyli na jego koncie są trzy case'y, trzy brandy, z którymi on pracował, a nie brandów na przykład trzydzieści czy pięćdziesiąt, które w dziesięć lat przerobiłby freelancer czy marketer zatrudniony w agencji. Także to mniejsze doświadczenie też często będzie widoczne. Oczywiście możemy zatrudnić marketera in-house, który wcześniej był freelancerem albo pracował w agencji. To pewnie może być ciekawsze połączenie, ale często tak nie jest. Często po prostu będzie to osoba, która tych case'ów na koncie ma mniej. Dobra, widzę, że dwadzieścia minut zaraz nam tutaj stuknie, więc takie moje przemyślenia na koniec. Jeżeli chodzi o opcje zlecania na zewnątrz, agencje, freelancerzy. Generalnie to są dobre opcje, często bardzo dobre opcje dla biznesu, często optymalne opcje dla biznesu na pewnych etapach i w pewnych modelach biznesowych, ale bardzo ważne, najważniejsze być może, jest to, że my potrzebujemy wiedzieć, czego chcemy. Więc to nie może być tak, że to agencja odwala za nas tą robotę strategiczną, chyba że to jest agencja, która robi strategię dla biznesu, bo takie oczywiście też istnieją. Natomiast ty potrzebujesz strategii, ty potrzebujesz bardzo jasnych rzeczy, co ty chcesz, od jakiej agencji, jakiej agencji powinieneś szukać i w jakim zakresie ona powinna realizować twoje zadania, czyli musisz też wiedzieć, co weryfikować, co ta agencja powinna dowozić. No i tutaj oczywiście na pomoc przychodzi Growth Plan, bo jeżeli pracujecie ze mną w ramach Growth Planu, to wiecie, że macie bardzo konkretne rzeczy, które potrzebujecie zrealizować i albo realizujecie je in-house'owo, albo właśnie szukacie wsparcia na zewnątrz, ale wiecie dokładnie, czego szukać, w jakim zakresie, wiecie, co weryfikować, jakie metryki i tak dalej. Więc wychodzicie do agencji z gotowcem, dostajecie oferty, weryfikujecie te agencje i pracujecie z tymi, które mają dla was sens. No i właśnie drugie przemyślenie tutaj w kontekście agencji i freelancerów, no to, że jeżeli ty już wiesz, jakiego wsparcia zewnętrznego potrzebujesz, no to tym drugim problemem jest to, że wybór odpowiedniej agencji lub takiego specjalisty freelancera, no to nie jest prosta rzecz. To znaczy odpowiedniego freelancera, odpowiedniej agencji, która będzie dowozić. Dlaczego? Dlatego, że próg wejścia w tej branży jest tak niski, że niestety myślę, że zaryzykuję tutaj stwierdzenie, że większość agencji czy większość freelancerów nie dowozi wyników. Taka jest smutna prawda. Oczywiście są świetne agencje i świetni freelancerzy, Jeżeli potrzebujesz wsparcia w znalezieniu specjalisty lub agencji, która ma taki zweryfikowany skillset, opinie i tak dalej, to zerknij też do linka w tym odcinku. My w ramach Growth Planu pomagamy naszym firmom szukać odpowiedniego wsparcia zewnętrznego, takich osób, które dowożą, ale teraz też udostępniamy to wsparcie dla firm, które nie pracują nawet jeszcze w ramach Growth Planu, chociaż mam nadzieję, że to się zmieni, moi drodzy. <laughs> Także zerknijcie do linków pod tym odcinkiem. Jeżeli szukacie agencji freelancera, no to też chętnie pomożemy. To jest też jakby bezpłatna usługa dla Was. Trzeci taki punkt i przemyślenie, no to jeżeli stawiasz na marketera in-house, no to postaw właśnie na nowoczesnego T-shaped marketera, który z umiejętnościami, które będą dostosowane do Twojego biznesu. W poprzednim odcinku mówiłem o takich marketerach, dlaczego oni są ważni w biznesie, dlaczego Twój biznes może ich potrzebować. Jeżeli jeszcze tego odcinka nie udało Ci się odsłuchać, no to zapraszam. Natomiast takich marketerów potrzebuje zazwyczaj nowoczesny biznes i marketerów, którzy będą w stanie w sposób taki świadomy i przemyślany wspierać się właśnie zewnętrznym wsparciem, jeżeli jest to potrzebne, czyli agencjami, freelancerami. I to, myślę, jest bardzo często optymalne połączenie, jeżeli masz na to budżety, jeżeli chcesz się rozwijać, no to dobry T-shaped marketer, być może dwóch, trzech, taki mały wewnętrzny dział in-house, który wie, jak wspierać się zewnętrznym wsparciem. Brzmi jak bardzo, bardzo dobre połączenie i szczególnie jeżeli ten twój dział jest w stanie weryfikować dobrze to zewnętrzne wsparcie, sugerować pewne rzeczy, no to wtedy jest sytuacja idealna. Także słuchajcie, moi drodzy, na koniec, jeżeli nie wiecie, co delegować, nie wiecie, komu delegować, no to zapraszam Was do Growth Planu, gdzie strategicznie sobie to ułożymy. Jeżeli nie wiecie, komu delegować, jaką agencję czy freelancera wybrać, link w opisie do tego odcinka, tam znajdziecie nasze takie bezpłatne wsparcie, gdzie pomożemy Wam znaleźć po prostu odpowiednie osoby, z którymi sami pracujemy od lat i wiemy, że dowożą, albo nasi klienci z nimi pracują i wiemy, że dowożą. A jeżeli jesteś marketerem i chcesz zostać takim dobrym T-shaped marketerem B dwa B, to zapraszam Cię do półrocznego kursu t shaped kropka p l. A jeżeli jesteś przedsiębiorcą i już masz pierwszy dział marketingowy, masz osoby w dziale marketingu i chcesz, żeby one zostały takimi T-shaped marketerami, no to również zapraszam na t-shaped kropka p l. Domykamy właśnie zapisy do pierwszej edycji tego programu. Tam będzie tylko sześćdziesiąt osób, bo z każdym będę też indywidualnie pracował, weryfikował projekt, weryfikował wiedzę, więc jest dużo rzeczy do nauczenia się po drodze. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to też będzie pomocne dla Was, żeby wybrać odpowiednią ścieżkę. Agencja, freelancer, własny dział marketingu. Jeżeli będą pytania, to oczywiście śmiało zadajcie je w komentarzach na dowolnej platformie. No i mam nadzieję, że słyszymy się za dwa tygodnie w kolejnym odcinku.